Teraz gdzieś w lesie ląduje, tu przy plaży.
Na plaży, w stegnie.
Tak, w stegnie na plaży. O, to tą scenę też wczoraj widziałem. No odetnij żeś się. No chuj tak wysiadłeś, debilu. Kto ci kazał? Kto ci kazał? Głąb. Mam kręgosłup pęk. Jeszcze drzwi dostał.
Można jak najbardziej.
No jo, odetnij się, to jest świetny pomysł. Jest wysoko, jak to klasyk mówił.
<laughs> Z 1,50 m. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
<laughs> Paweł będzie skakał.
Paweł będzie skakał, Paweł właśnie skoczył. Kurwa, rzeczywiście.
O, kurwa, rzeczywiście.
No i pan Paweł, kurwa, pa.
Jedziemy.
Jedziemy, kurwa, no.
Chuj z kierownicą.
Chuj z kierownicą, jebnij mi w łeb, o, elegancko.
O, chyba ten helikopter jakieś turbulencje ma delikatne.
O, ten podskoczył, <laughs> tego obróciło, co tu się dzieje? Zbieraj ten swój mandżur. <clears throat>
Czekaj, bo dla mnie chyba dopiero będzie z pistoletu bił.
No, twoja torba już tu leży, ty. Ciebie tu nie ma, a twoja torba już tu leży.
Nie, dobra, już wstaję.
O, zniknęła. O, jesteś. Kevin, wstawaj. Co ty za szopki tu robisz? Nie ma czasu na spanie, chłopie.
Męczył się chłopak, nie stresuj go, daj mu dychnąć.
No jo, ślepy jesteś, głuchy i ogólnie ułomny.
Przecież ślepy nie jestem. Ale głuchy chyba.
Dobrze, tak, poproszę mnie to wszystko pootwierać ładnie.
Nic z niego nie będzie, no. Jak będzie drzewo nosił, to będzie dobry. Co ty mu sole dajesz? <clears throat> Sprawdzasz wzrok, no, jest obecny. Jest, kuźwa, nice. Podążaj za mną, tak właśnie.
Czekaj, ja sobie pozbieram skrzyneczki elegancko.
Bo tu się zgubisz, dziadzie. Masz.
Tu skrzyneczka, tableteczki to...
Masz karteczkę, przeczytaj sobie.
Plan na dziś.
Czekaj, bo ja muszę <clears throat> torbę sobie otworzyć.
Granat.
Oj, trzeba przytrzymać chyba.
O, panele fotowoltaiczne tu są. Ale Thermomixa nie ma. Albo bimbrem.
Co ty gadasz?
No serio, tutaj w tej dużej skrzynce jest panel któreś. Tej chyba.
A bo panele teraz są, no. To też widziałem.
No, dodali.
To bierz te panele, przydadzą się.
Wziąłem sobie właśnie. Trzeba robić ten. Co można zrobić?
O, grzybka zjadłem. O nie, najgorzej.
Trzeba zrobić ten, oświetlenie z tego. O nie, ja też.
Ale żyję.
Kamyczki trzeba pozbierać. Będę rzucał w Kevina nimi.
Nie, tego dużego to ja nie chcę.
Nic więcej nie ma. Tu jeszcze kawałek taśmy. O, tu jeszcze jakaś skrzyneczka. O, jest panel.
Gdzie masz skrzyneczkę? Tu? W krzakach? O, tu jest jeszcze panel. Jeszcze jeden.
To ja tylko jeden znalazłem.
A, no to ja dwa. Jeden był w tej dużej takiej żółtej, tutaj. Tej żółtej.
No to ja nie miałem.
Otwierałem.
Dobra, gdzie my się znajdujemy? Daj tam komórkę.
GPS-a.
Do PS-a. No już, fajne, no. Dotykowego telefonu nie widziałeś?
Co to jest? Nie świeci i nie mieści się w dupie.
Motorola.
Jesteśmy całkiem blisko.
No tak, no bo tutaj lądowaliśmy ostatnio.
Tam prosto, to walimy. Z kijaszków nazbieram, żeby sobie szopkę zbudować od razu. Pierwsze co?
Chałupę, a nie.
Najpierw szopkę, żeby można było spać. Ja tu w nocy nie chcę żyć, kuźwa, bez żadnej obrony.
Czekaj. Ja cię obronię.
Ty mnie, kuźwa, akurat obronisz.
Ty nadajesz się do kasacji, gościu.
Chyba ci zarypałem.
A tak delikatnie. O Jezu, jak mi przylegało.
Sarnina, trzeba ją złapać. Zobaczymy, czy takie szybkie teraz są.
Jakby była broń, to już bym strzelał do niej.
Już spieprza, ty. Są szybsze. Chyba. No już będzie ciężej tu mięsko złapać. Będzie trzeba na mewy znowu polować. Idziemy sobie ścieżką, bo przecież obiecująco to wygląda. Żadnej wioski pewnie nie spotkamy.
Wyżej będziemy mieli pierwsze spotkanie z nimi.
Chodź tu, wiewiórko. Ach, spieprzyła. Trochę sobie ten odpocznę. Teł jesteś, bo ja się boję.
Znowu się do łóżka zesrałeś?
A to ta druga tam jest, nie? Ten drugi spływ.
Nie wiem, nie pamiętam.
Ten drugi, no. Tam było tak fajnie płasko. O, tu jest wioska po prawej, ty. Po lewej. Trzeba ją ominąć.
Nie. Idziemy? Przewitać się.
Możemy iść zerknąć, ale... Może ich nie ma w ogóle. A, to nie jest wioska kanibali, to są namioty tylko.
Nie ma. Tu możemy spać.
Wiem, że możemy iść.
No to po co nam chałupa? O, tu też są panele. Dwa. A ja już mam pełno paneli.
O, to ja sobie wezmę. Może ja też mam pełne. Ale super. Będziemy prąd robić, oświetlenie. Tu geodeta jest, opa.
Gdzie?
No tu stoi.
Idziemy dalej.
Tu masz skrzyneczkę po prawo w krzakach.
Gdzie? Czekaj, już biorę. Jaszków sobie zbieram. Gdzie?
Taśm, taśm, tu. Tu gdzie?
Jest taśma.
O, stromo chyba trochę.
Nie, normalnie. Jeszcze nic się nie drze, jest dobrze.
Albo to dalej oznacza, że nie ma kanibali.
Nie, no bez jaj, muszę być. Tu jest już ładna polana, ale krzywo. A czy polanę zrobić to nie jest problem, nie?
Mgła trochę.
O, zając.
O, jakiś babar biegnie.
Trys.
Teraz chyba w lewo.
Trzeba przebić się na drugą. O, o. Nie, bo my do tego drugiego spływu musimy dojść, ale pójdziemy wzdłuż rzeki chyba przez las, żeby się nie pchać. To tam może przy spływie coś znajdziemy ciekawego jeszcze. Ale dzwonią w te tarabany, ty.
W foreście.
Tarabany biją.
I tak bez przerwy.
W deforeście, no. Tam kościelnica stoi, ty. Dzwonnica znaczy.
Puszczelnica.
<laughs> Kościelnica. <laughs> To może nam spokoju trochę dadzą wtedy.
A ja chcę czasnąć.
Przez chwilę chociaż.
Chociaż małpy to ten. O, druga koło ciebie po prawo, po lewo.
Ale to chodzi o to, że jak wiesz, jakiegokolwiek kanibala bijesz, tylko te chyba jaskiniowe mają swój ostrzał, że one w ogóle na nic nie reagują. One i tak walą same z siebie.
Tak czasnął tą siekierką.
Kurwa, ty chuju, nie będzie przyjaźni. Miała być przyjaźń. Jesteśmy już prawie. Czyli są kanibale, jest dobrze. Długo będą dzwonić te tarabany?
Chcę cię namówić, żebyś poszedł do kościoła. W końcu.
Tak, na pewno.
W ubiegłą niedzielę wygonił mnie z kościoła.
Już pełno kijaszków, będzie trzeba jakieś ten kolce zrobić w koło. I to chyba majster było tutaj.
Nie.
Wyżej? To w takim razie to było tutaj.
A
Nie.
czy to było przy spływie rzeki? Zaraz szło od nogę od tego.
Nie. To jest ta ostatnia miejscowa, na której wczoraj byliśmy.
Czekaj, ja se luknę na te moje zdjęcie.
Wyżej to na pewno nie było. O, tu jakiś Beduin wodę pije.
Już. No. Czekaj, gdzie to było? Tak jak patrzę,
Tutaj, gdzie te skały są. Mówię ci.
Tak. No to było gdzieś tutaj, w tym, no gdzieś podobnie. Tak, no coś koło tego.
Nie wiem, czy te Beduiny po wodzie chodzą, ale...
Słyszę muzykę.
Я еду на хардбас, если ты не знал. Наркотик кал, наркотик не класс.
Czy mi się wydawało?
Nie, ja stałem. Już się opieprzał inny.
Dobra, to ja bym tutaj jakoś to zaczął. Tutaj niżej może. Bo ja tu tak zbytnio... Jak ten tryb się przełączał na padzie? Weź postaw pierwszą belkę pionową.
Pionowo.
Tylko tak elegancko, nie? O. Dobra, nie mogę belki dołożyć. Nie pamiętam, jak to się przełączało. O. Coś takiego? Coś takiego? Trzeba będzie tu jakieś schody wyczarować albo coś.
Tomeczku takie elegancko się zrobi.
Albo przejście tutaj na ten. Why na ho! Nie będę was zanudzał budowaniem, dlatego łapcie timelapsa i życzę miłego oglądania. Widzimy się w następnym odcinku. Bajo jajo!
Ej, ty, czekaj. Jakie kurwa baje jajo? Ja ci dam baje jajo.
No normalnie, chłopie! Bajo jajo!
Here we go.
Ten ciul znowu przybył. Na jego cześć zostawcie suba, łapkę w górę i co tam chcecie. Byle było dobrze. Więc jak powiedziałem wcześniej, bajo jajo.